Jesteśmy większością młodzieży z naszej małej, ponad pięćdziesięcioosobowej wspólnoty parafialnej Kościoła katolickiego w dziesięciotysięcznym mieście Czałsy na Białorusi. Nasza parafia nosi imię Najświętszej Maryi Panny, Matki Kościoła. Nasze miasto Czałsy leży na wschodzie Białorusi, około sto kilometrów od granicy z Rosją. Większość mieszkańców twierdzi, że jest prawosławna, ale do cerkwi nie uczęszczają. Połowa z naszej grupy pochodzi z katolickich rodzin. Druga część przyszła do Kościoła katolickiego i pozostała w tej wspólnocie, świadomie przyjmując wyznanie wiary w Kościele katolickim. Od roku przygotowujemy się na naszych spotkaniach do Światowych Dni Młodzieży w Krakowie, czytając przesłania papieża Franciszka i poznając drogi Bożego Miłosierdzia. Chcemy przyjechać na to spotkanie, aby doświadczyć wspólnoty Kościoła Powszechnego. Nie jest łatwo żyć w mniejszości katolickiej i to wśród ludzi obojętnych religijnie. Chcemy doświadczyć takiego wielkiego Kościoła, aby umocnić się duchem, poznać innych katolików z różnych stron świata, wspólnie się modlić i przeżyć spotkanie z papieżem Franciszkiem razem ze wszystkimi w Krakowie. Chcemy wrócić umocnieni w naszej wierze do swojej małej wspólnoty. Mamy do przejechania ponad tysiąc kilometrów i sam pobyt na Światowych Dniach Młodzieży jest dla nas dużym wydatkiem i nie stać nas na opłacenie pełnych kosztów pobytu. Zwracamy się z prośbą o wsparcie nas w akcji Bilet dla Brata. To będzie wspaniały prezent dla nas, jeśli spotkamy się z Wami na Światowych Dniach Młodzieży. Jeśli chcecie i możecie, to wesprzyjcie naszą małą grupę. Dla wielu młodych ludzi z krajów Europy Wschodniej i Zakaukazia Światowe Dni Młodzieży w Krakowie to najbardziej dostępne z dotychczasowych spotkań młodzieży, choć wciąż nieosiągalne z przyczyn finansowych. Dla Polaków to niepowtarzalna możliwość pomocy młodzieży ze Wschodu w zrealizowaniu marzenia o udziale w Światowych Dniach Młodzieży. Właśnie dlatego powstał Bilet dla Brata, dzieło pomocy pielgrzymom ze Wschodu. Pomoc oferowana przez Bilet dla Brata to dofinansowanie, a nie całkowite pokrycie kosztów udziału w Światowych Dniach Młodzieży. Uczestnicy i wolontariusze starający się o tę pomoc muszą zadeklarować swój szacunkowy udział w kosztach uczestnictwa w Światowych Dniach Młodzieży.
Przygotowanie komitetów diecezjalnych i zespołów lokalnych zaczyna się właśnie teraz. To tutaj, w zabawie, chcemy zaprosić Cię do dzielenia się fantazją, doświadczeniem i wspólnego tworzenia biletu dla brata. Oficjalny start biletu dla brata to Niedziela Palmowa. Tego dnia ruszą pierwsze akcje przygotowane przez zespoły lokalne we współpracy z komitetami diecezjalnymi. Zwieńczeniem dzieła będzie przyjazd wolontariuszy i pielgrzymów na Światowe Dni Młodzieży w dwa tysiące szesnastym roku. Aby było to możliwe, zbiórkę i rozdzielenie funduszy zakończymy trzydziestego czerwca dwa tysiące szesnastego roku.